Badania pokazują, że my jako Polacy mamy wiele zalet. Jedną z nich jest to, że jesteśmy najbardziej przedsiębiorczym narodem w Europie. Ale również posiadamy wadę. Jedną z nich jest to, że jesteśmy jednymi z największych hejterów w Europie. Okazuje się, że lubimy dowalić komuś, tym chętniej, jeżeli jesteśmy anonimowi. Potrafimy jak mało kto wylewać na innych żółć. Przy okazji zobaczcie, słowo żółć to jest takie nasze, takie polskie, ma same polskie litery. Co zatem robić? I tu z pomocą przychodzi narzędzie, które nazywa się z angielska feedbackiem, czyli tak naprawdę umiejętność udzielania informacji zwrotnej. Jak zmienić kulturę hejtu w kulturę feedbacku? Należy na początku zadać sobie pytanie, czym jest informacja zwrotna, czemu ma służyć, po co ją stosować, jak jej udzielać i co najważniejsze, jak ją przyjmować. Powszechnym jest fakt, że problemy zamiata się pod dywan i nie ma znaczenia, czy chodzi o relacje w biznesie, szef podwładny, czy relacje w związkach, jak mąż, żona, rodzic, dziecko, przyjaciel, przyjaciel. Problemy, moi drodzy, jednak same się nie rozwiążą, a niereagowanie powoduje, że tylko one eskalują, tworząc kolejne. Co zatem robić? Reagować. Rozmawiać i nauczyć się nie tyle oceniać, a udzielać informacji zwrotnej. Feedback ma dwa główne podstawowe cele. Pierwszy. Zmiana zachowań niepożądanych. Wtedy mówimy o konstruktywnej informacji zwrotnej. Drugi cel to jest utrzymanie zachowań prawidłowych. Wtedy to jest pozytywna informacja zwrotna, czyli mówiąc inaczej pochwała. A przy okazji, kto z Was ostatnio został pochwalony albo pochwalił kogoś? Niestety nie wykorzystujemy pochwały lub korzystamy z niej zbyt rzadko, a przecież każdy z nas robi wiele rzeczy zasługujących na zauważenie. Okazuje się, że jeżeli robimy coś prawidłowo, to dla szefa, kolegi, partnera czy rodzica to jest coś oczywistego, nie wymagającego komentarza. Natomiast jeżeli popełniamy błędy, to wtedy widzimy to wyjątkowo wyraźnie. Warto przyłapywać innych na tym, co robią dobrze. W biznesie, w relacjach z dorosłymi, ale również z dziećmi. Chwalmy, ale jeżeli jest za co. Wartość feedbacku. Każdy z nas może stawać się lepszy w tym, co robi, tylko wtedy, jeżeli dowiemy się, w jaki sposób jesteśmy odbierani przez otoczenie.
A jedyna możliwość, aby się tego dowiedzieć, to otwartość na informację zwrotną. Tylko przecież wtedy wiemy, co robimy dobrze i mamy świadomość tego, co możemy robić lepiej, które umiejętności powinniśmy doskonalić, nad którymi pracować, a nad którymi nie. Tak naprawdę feedback to coś w rodzaju prezentu, a świadome organizacje, świadomi liderzy, osoby, które dbają o rozwój swój, pracowników, proszą informację zwrotną, tworząc kulturę otwartości. Twórzmy zatem kulturę feedbacku, a nie kulturę hejtu.